Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z poradniku do osiągnięć do American Truck. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie osiągnięcie Zero Waste, w którym mamy okazać swoje poparcie dla zerowej ilości odpadów, realizując w sumie dziesięć dostaw pojemników na śmieci i odpadów papierowych do stacji przetwarzania odpadów w Montanie oraz co najmniej jeden ładunek śmieciarki do lub z dowolnego miejsca w Montanie. A więc jak to zrobić? Wchodzimy sobie w rynek pracy, rynek przesyłek i wpisujemy sobie śmie, może być, i mamy śmieciarkę. I tą śmieciarkę trzeba zrobić o do tej firmy albo z, tylko w Montanie. To jest akurat w, ale jest z Montany do Cody, więc powinno zaliczyć. Nie wiem, czy zaliczy, ale raczej powinno, bo ja robiłem do Montany. I jeszcze co my mamy? Maku może być. Makulatura. I trzeba też zrobić w sumie jedenaście dostaw musi być, ale przynajmniej po jednym z każdego rodzaju. I tą makulaturę musimy robić o, do tej firmy. Dostarczyć, żeby było do tej firmy. I możemy też sobie wziąć i mamy jeszcze do tej samej firmy trzeba będzie zrobić odypy, może być. Pojemniki na odpady. Do tej samej firmy robimy w sumie jedenaście dostaw i mamy zaliczone. A więc ja Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania i oglądania kolejnych materiałów na tym kanale. Ja się z Wami żegnam. Cześć! No i do zobaczenia.